Siemano, witam was w Krwawej Łaźni według Verexa. Jest to łaźnia na czterdziesty poziom i w końcu mam cały ekwipunek. Udało mi się kupić te łapki. Zobaczycie tam w jednym z następnych filmików, jak je kupiłem, bo w końcu się właśnie nazbierało trochę tego materiału na ten film z mojego zarabiania. No i co? No zakładamy ten ekwipunek, jest cały jeszcze niezwiązany, a prezentuje się tak. I lecimy na tą łaźnię, bo za minutę już jest wstęp, także no, zakładamy. Zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie jeszcze mam umki, że tak powiem, chyba z miesiąca albo dwóch miesięcy do tyłu. Nie, nie, że tak powiem, nieogarnięte, ale myślę, że są dobrze zrobione, bo no robiłem je wtedy chyba z głową. Tak mam, mam taką nadzieję przynajmniej. Czekamy, aż będzie zero zero i wbijamy. I mamy pierwszego em, zawodnika, z którym się zmierzymy. Jest to tropiciel i no nie ma czterdziestego levela nawet, więc raczej kłopotów z nim by nie było. Także, także no w sumie wygramy. Eee, I co? No jest jeszcze tutaj jakiś czterdziesty tancerz, z którym nie zawalczę, bo to jest no stary znajomy, że tak powiem. Ale jest też jakiś tutaj em, paladyn, którego no niestety już nie ma. E, no i co? I czekamy, aż ktoś wbije i zawalczymy, bo na pewno jeszcze dużo osób wbije, zanim będzie, że tak powiem, koniec czasu na wbijanie. Okej, gracz Daśko, jest to Max, zgodził się na P V P, znaczy zgodził, sam napisał, że chce zawalczyć, więc zawalczymy, bo jest już dwadzieścia jeden po i no nie spodziewałem się, że nikt nie przyjdzie na tą łaźnię. Nie wiem, czy pamiętacie, bo na pewno wiele osób z was było jeszcze na moim, że tak powiem, nie, źle to powiedziałem. Wiele osób subskrybowało mnie i oglądało mnie, jak jeszcze chodziłem na tą łaźnię na cztery zero, że tak powiem, często. Mm. I, i wtedy łaźnie wyglądały tak, że wbijałeś dwadzieścia, yy, nie dwadzieścia, tylko dwadzieścia zero zero i pierw było z piętnaście osób od razu po wbiciu, a potem systematycznie ktoś wchodził i było, nie wiem, z piętnaście walk może na tej łaźni, a teraz wbiłem. Jedna osoba, która mogła mi oddać P H, no w sumie dwie, ale jedną zabił kto inny. Jedna osoba, że tak powiem, taka nie że nietykalna, no ale po prostu znajomy, którego nie chcę bić. No i później też wbił jeszcze sobie Hajcik, który ma takie Q. No i też trzeba będzie z nim zawalczyć oczywiście. No i co? No, no i lipa, no kurczę, myślałem, że te łaźnie będą ciekawsze, że będą lepsze, no ale niestety raczej chyba będą nudne, aczkolwiek może to tylko ta jedna łaźnia jest taka, że nikt nie przyszedł, bo może coś się akurat wydarzyło, że każdy zapomniał czy coś. Nie wiem. Tak czy siak, em, czekamy te siedem minut i będziemy raczej już powoli stąd schodzić. No, znaczy schodzić. Będziemy walczyć z tymi najlepszymi, najlepszymi i e, zobaczymy, kto da radę wygrać. Także no, e, czekamy do walki. No i okej, wylosowało mi w pierwszym losowaniu em, Laxusa, jest to tancerz, <laughs> ja pieprzę, to jest paladyn, e, który no ma takie podobne E Q do e, właśnie tego, którego wam pokazywałem wcześniej, tego paladyna, który miał tarczę, bo on też ma tarczę, tylko on ma ogonek, a tamten ma dotyk na szyi. E, no i nie wiem w sumie jak tam z resztą E Q, bo na przykład na profilu ma pokazane łapy hero, a pewnie ma legę, bo no ma legę raczej. E, no ale klepiemy się, zobaczymy jak to będzie. Mam nadzieję, że to wygram, bo muszę to w końcu wygrać, nie? Pierwsza łaźnia będzie zarąbiście jak wygram. Ile już gierki siedzi? czterysta szesnaście. No, jeszcze trochę poczekamy i się rozkręci do e, tam powiedzmy sześciuset, to wtedy już będzie pograne, ale no już jest pięćset dwadzieścia. No ale pięćset dziewięćdziesiąt. E, ale to nie zmienia faktu, że zawsze ta gierka może się skończyć. E, może powchodzić jakaś klątwa, coś tam coś. No i e, może być źle, ale tutaj dotyk widzę e, Liona, <laughs> Liona, czy tam Liona, nie wiem. I troszeczkę go podratował, tam dwa dwa K chyba wbiło na czysto. Mm, ale teraz jest mój dotyk, chociaż wyleczył mi ile? Tam nie wiem, siedemnaście procent chyba. Kolejny dotyk. E, no ja się cały czas tutaj trzymam przy stu procentach H P, więc no zbytnio ten paladyn nie ma nic do gadania. E, a on, a on tutaj już ma e, ratunek do pięćdziesięciu procent, jest to najmocniejszy ratunek jaki jest, bo ma pojedynczy. Em, hmm. No nie powiem, ciężko nie było. Dobra, wygraliśmy na osiemdziesiąt sześć procent, siedemset pięć od głębokiej go tam e, biło. Em, tutaj to wygląda tak, więc ja się ubiorę tak. No i w sumie mam dylemat, ale, ale dobra, mm, czekamy aż nas zaatakuje i mamy finał. Chociaż już chyba nas atakuje. <laughs> No, to bije. No i lecimy. Mam nadzieję, że to ugram, e, bo no, on wygrał z tym hajtem, a to też jest paladyn, który ma dobre E Q. Ja tutaj sobie dam F, bo i tak żadnego umka nie mam, którym mogę bić. E, no i lecimy, no. Tutaj jakiś dotyk mi tam wcześniej wbił, ale tutaj bez ratunku był e, Wryldlozaur. No i co? I wygraliśmy na pięćdziesiąt dziewięć procent, czterdzieści P H mamy. I gdzie tu był ten dotyk? Tutaj był ten dotyk. Chociaż nie wiem, czy gdzieś tutaj nie było em, ratunku z głębokiej rany, że tak powiem. Ale to mniejsza. A tutaj był jeszcze dotyk pełny w sumie. Miałem sześćdziesiąt jeden procent. Czyli na równo tutaj jechaliśmy, potem jeszcze jeden dotyk. No, no to mogło być różnie, ale jeszcze miałem ratunek, ale w końcu mam ten podwójny dotyk po to, żeby ratował, nie? Także no, to by było na tyle z tej łaźni i widzimy się w piąteczek. No.
No, to odbieramy nagrodę. Mamy pierwszą plakietkę, w sensie no pierwszą, to już jest chyba, nie wiem, może z dziesiąta albo jedenasta plakietka, ale pierwszą plakietkę mamy z tej postaci. No i mam nadzieję, że co tydzień tak będzie, że będą te plakietki. Także no, to było na tyle. Widzimy się w piąteczek, tak jak już mówiłem. Trzymajcie się, cześć.